Właśnie wyruszyliśmy, godzina 3 nad ranem. Wyruszamy z Polańczyka w Bieszczadach. Dokąd jedziemy? A co to się stanęło? Dokąd my jedziemy?
Jedziemy na Dundalk.
Chcę zauważyć, że stoimy o 3 w nocy na czerwonym świetle, bo jest ruch wahadłowy, nic nie jedzie, ale jesteśmy grzecznymi kierowcami i nie będziemy łamali przepisów.
I mam nadzieję, że nie spotkamy żadnego biśka.
I mam nadzieję, że Legia też nie złamie przepisów i nie będzie wpuszczała zawodnika, który nie powinien grać.
Myślę, że będzie dobry stresik. Ryj zmęczony, gęba zmęczona, oczy zmęczone. Będzie Maciek jadł kanapkę.
No a ty nie będziesz jadł? Ty będziesz połykał.
Nie, ja wypiję sobie najpierw
No, musisz kanapeczkę.
3-litrową kawę.
Jesteśmy przed Radomiem. Sytuacja tak wygląda z placu boju. Przerwa, kawusia, herbatka, kanapeczki. Siódma za pięć. Planowo mamy być około 8:45 na miejscu, a mieliśmy być 9:30, więc jest trochę zapasu. Ogólnie skomplikowała się sytuacja, gdyż pojawił się na naszej drodze bisiek korek. Bisi korek. Możesz pokazać, jak ładnie się jedzie. Ale mimo wszystko nadal...
Fantastische Sonne ohne Hanna de Belken.
Tak jest. Nadal teoretycznie mamy dojechać na czas, także... Jak ci minęła podróż, bo już prawie jesteśmy.
Męcząco.
No, widziałem, jak spałeś z otwartą mordą. <laughs>
Wyrównywałem ciśnienie w samochodzie.
15 po dziewiątej. Dojazd wymierzony jak z zegarkiem w ręku. Precyzyjnie. Oby tak jutro legioniści strzelali, jak my wymierzyliśmy czas.
Uważam, że mi coś w kręgosłupie strzyknęło.
Dobrze, to nie ty jutro masz grać, także to nie ma problemu. Mamy jeszcze jakieś... W sumie 10 minut temu powinniśmy już wchodzić do samolotu. Ale jak mawiają, co ma wisieć nie utonie. Hagen. Razem z nami Arwin z Fangola. Wyposażony już na lot, jak widać.
Tak.
Wszystko jest.
I to na całe 2 dni ci starczy, jak rozumiem.
Tak. Wiecie, jak jest.
Panowie, jak nastawienie? Jaki jest optymizm?
No musi być dobrze, więc strzelamy tak w ciemno 2-0 dla Legii.
Ja idę w ten sam wynik. 2-0. Arwin.
2-0, no jak panowie mówicie 2-0, to ja jestem za i jestem też za tym, że jak będzie 1-0, to biegniemy i to strzelimy to jedno.
Wynik dla lapsów. 5-0 do przerwy i Dundalk nie wychodzi na drugą połowę.
<laughs> Tak jest. I na...
Elegancko. Życzę zdrowie.
Pięknie. I teraz trzeba wygrać mecz.
Maciuś?
Przespaliśmy większość lotu. Dlatego...
Kto przespał, ten przespał.
No tak, ty nigdy nie śpisz, tylko coś na ciebie spojrzy, to japa otwarta.
Ja czuwam.
<laughs> Czuwanie.
Styl czuwania.
O, czekamy na transport i w gotowości.
Odzidzia chciał już, o, już spalił, już spalił. Zawodnik na pozycji spalonej.
No.
W końcu dostał zielone światło. Thibaut Moulin idzie. Jodła.
No.
O, what a shame.
O, to jest spalony, to jest pozycja spalona, pani rzecznik.
Kasper.
Kasper Hamalainen melduje się.
Dlaczego jeszcze nie ma ciebie na treningu?
No właśnie idę, 15 po trener powiedział, że zaczynamy, to mam jeszcze 10 minut. Idziemy pilnować, czy dobrze trenują przed jutrzejszym meczem, bo jutro ma być, jak powiedziałeś, 5-0 do przerwy, tak? No.
5-0 w 30 minutach.
A, w 30 minutach, sorry. Piłkarze trenują ciężko, widać skupienie, widać zaangażowanie. Myślisz, że twoja obecność tak podziałała na nich?
Na jednego zawodnika myślę, że podziałała. Wie dobrze, zdaje sobie sprawę z moich zdolności.
Że czuję oddech twój na plecach.
Tak, tak. W sumie co tu dużo mówić, to przyjmie Usain Bolt, uczył się szybko biegać.
I nawet nieźle mu wyszło, widać, że zbiera ten zapach.
Forma była szykowana od końca Euro do zakończenia Euro.
Tak jest.
Tak naprawdę trollowali wszystkich w koło.
Wy wszyscy myślicie, że to żart, a jutro się przekonacie.
Tak.
Jutro zobaczycie, jaka była prawda i że Mr. Magic wiedział to już nie od dziś.
Dlatego, że Mr. Magic musiał się pojawić na stadionie Aviva w Dublinie i być dobrym znakiem.
I tyle. Już niedługo pojawi się jeszcze jedna data. 2016 występ w grupie Ligi Europy. Pewne info.
Jak się podobało stadium?
Stadionik mi się podobał, trening spoko. Oczywiście widzieliśmy tylko suche 15 minut dla Januszy, bo reszta ukryta.
Tak.
No ale było git. A teraz co? Jeść i pić.
Co tu dużo mówić, powiem tak. Zabezpieczenia na bardzo wysokim poziomie.
Tak. Właśnie, zwróćmy na tę uwagę. Po zejściu z płyty chodziliśmy po całym stadionie w górę, w dół, mogliśmy rozłożyć ładunki wybuchowe gdzie chcieliśmy, w jakiej ilości byśmy chcieli.
Tak.
Poczekamy na co?
Na pociąg śmierci.
Na pociąg do Ligi Mistrzów. Odjeżdża jutro o 20:45.
Tak, jutro na tym peronie.
Samobójcy z Polski.
Widzicie tam, to jest centrum, zaznaczam. Pusto. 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 Wymyśliliśmy dlaczego.
Apokalipsa zombie. Chyba że oni się zebrali teraz wszyscy w parku, cały Dublin, cała Irlandia i jest odprawa.
Jest dyskretna mobilizacja. Jutro na pełnej bombie!
Gdyby to było rugby.
Czyli jednak apokalipsa zombie bardziej prawdopodobna.
Oczywiście.
<laughs> Ale patrzcie, ludzie się pojawili.
Ludzie. A więc tak, Maciek.
No, apokalipsa zombie jest odwołana.
Odwołali.
Pokaż, ile jest ludzi. Nie wstydź się. Patrz. Ludzie, ludzie, ludzie.
Ludzie, dublińskie chrupówki.
Wielu ludzi. Żyją, żyją, jednak żyją.
Cicho wszędzie, głucho wszędzie, Dundalk wszędzie. Co to będzie?
Awans będzie. A co to się stanęło?
Dobra, powiem, co się stanęło. Cały dzień za nami, jest już późno. Trzeba było jeszcze zwiedzić parę lokali po drodze.
Spotkaliśmy jednego kibica na rowerze.
Były przyśpiewki na ulicach.
Po prostu ucieszył się, mało co się na rowerze nie wywrócił, ale był szczęśliwy, że zobaczył naszych.
Wczoraj padła nam bateria, czyli dogrywka idzie dzisiaj rano. 6:30 czasu lokalnego. Musimy nagrać słowo podsumowania.
Messi. Idź spać.
Mieliśmy pobudkę, bo właśnie wpadł do nas ziomek i pytał, gdzie są ludzie. Niestety nie mogliśmy mu pomóc, bo nie wiedzieliśmy, gdzie są jego ludzie. Ale my dzisiaj wrzucamy wam materiały. Wiadomo. O, jak się wyostrzyłem. Bądźcie w kontakcie, bo dzisiaj będą dobre materiały. Jutro też pewnie. No, a my czekamy na mecz, szykujemy się i dajemy spać Konradowi.